W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeżeli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swoimi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileę i przeniósł się w granice Judei za Jordan. Moi kochani, sługę, którego przyprowadzono do Pana, był mu winien bardzo wiele pieniędzy, 10 000 talentów. Pan chciał w jakiś sposób te 10 000 talentów zagospodarować. A tutaj proszę, dłużnik mu ich nie oddaje. Gdy ten sługa prosi Pana, ażeby mu ten dług darował, ażeby mu ten dług jeszcze odroczył, to Pan znajduje inne rozwiązanie. Postanawia iść do przodu i to, co chciał zrobić przy pomocy tych pieniędzy, zrobić w inny sposób. Dlatego ten Pan jest obrazem Pana Boga, Ponieważ Pan Bóg zawsze ma inne jeszcze rozwiązanie. Zawsze potrafi iść dalej, nawet jeżeli człowiek nie wypełnia jakiegoś swojego zadania. Przebacza i daje nową szansę. Ten zaś sługa wobec swojego współsługi nie widział innych możliwości. Zaczął dusić tego swojego dłużnika i nie potrafił otworzyć się na inne opcje, na inne rozwiązania. Dopóki człowiek nie przebaczy, dopóty jest zamknięty w jakiejś przestrzeni wewnętrznego myślenia i nie może iść dalej. A w szczególności nie może iść dalej za Bogiem, który już przygotował nowe rozwiązania, wyjście z tej sytuacji i ostatecznie przejście przez krzyż do chwały zmartwychwstania. Nie ma innej drogi Bożej dla człowieka, jak tylko przez przebaczenie iść za Chrystusem, bo On nam przebacza nasze grzechy. Zmiłuj się nad nami, Panie, i okaż nam nowe życie, nowe możliwości działania z Tobą w miłości. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.